Arkadiusz Żabka, witam w Radio 90. Czas na poranną rozmowę. Z nami prezydent Rybnika Piotr Kuczera. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, w niedzielę wybory prezydenckie. Czy miasto jest przygotowane na zderzenie z tysiącami wyborców? Bo jak patrzymy na statystyki, na to, co się w mieście od już wielu miesięcy dzieje, no to można powiedzieć, że z dnia na dzień zakażonych przybywa, a instytucji, które mają problem z koronawirusem w Rybniku nie brakuje.
Tak, ale myślę, że akurat koronawirus w naszym wypadku tutaj jak na razie odpukać nie jest problemem. Urząd Miasta przy wszystkich obostrzeniach staramy się pracować normalnie, również wydziały odpowiedzialne za przeprowadzenie wyborów są na pełnych obrotach i to od pewnego czasu. Prawda jest też taka, że nie są to normalne okoliczności. Przypomnę, 10 maja miały być wybory, ich nie było. W końcu decyzja o tym, że 28 czerwca się odbędą. No też przypomnę, odpowiednich rozporządzeń jeszcze nie było, prawie że 2 tygodnie przed wyborami. No ale działamy i mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Zachęcam wszystkich, by pójść na te wybory. Niech to będzie prawdziwe święto demokracji.
Panie prezydencie, w piątek wszyscy chyba byliśmy zaskoczeni informacjami Łukasza Szumowskiego. Rekomendacje dla dwóch gmin w Polsce, jedna w województwie wielkopolskim, druga w Śląskim. I w Śląskim wydawało się, że do gry może wejść Rybnik, Jastrzębie, Żory, Świerklany, Pawłowice. Tymczasem informacja, że to Marklowice będą wyłącznie miały wybory korespondencyjne. Jest pan zaskoczony tą decyzją?
Tak, przyznam się, że tak. Patrząc na te wszystkie współczynniki, ile tam zachorowań, no jakby nie stawiałbym na Marklowice. Czasem mam wrażenie, że to jest jakiś taki eksperyment pod tytułem ktoś chce sobie sprawdzić, czy te wybory korespondencyjne w ogóle są możliwe. Stąd mniejsza gmina, no gdzie rzeczywiście jest jakiś odsetek zachorowań. No ale powiem tak, z punktu widzenia rozmowy z pracownikami moimi, współpracownikami, którzy organizują te wybory, no to nic tylko współczuć organizacji tych korespondencyjnych. Myślę, że jest potężne zamieszanie. No i zobaczymy, jaki będzie tego efekt, jaka będzie frekwencja i czy wszyscy, którzy chcą wziąć w nich udział, rzeczywiście będą mieli taką możliwość.
Ale naprawdę myśli pan, że władza chce odtrąbić sukces, bo w Marklowicach no faktycznie 5,5 tysiąca mieszkańców, zabudowa jednorodzinna, więc łatwo dotrzeć praktycznie do każdego. Celowo wybrała taką, a nie inną gminę?
No to trzeba pytać te osoby, które zdecydowały, że to będą Marklowice. Ja patrzę na okoliczne miejscowości, patrzę na ilość osób, które mają COVID-a bezobjawowego, są na kwarantannie, no i powiem tak, no jakoś nie widzę w tym wszystkim logiki, naprawdę.
Panie prezydencie, Prawdopodobnie niewykluczone, że czeka nas także druga tura wyborów i być może wówczas te korespondencyjne rozleją się na inne gminy. Jaki pan pisze scenariusz dzisiaj?
Zawsze jest taka możliwość, chociaż przyznam się, że wolałbym, aby odbył się w normalnej formie przy zachowaniu zasad bezpieczeństwa. No, też zgódźmy się, patrzę na to, co się dzieje w galeriach handlowych, patrzę na to, co się dzieje w hipermarketach. Są maseczki, są rękawiczki, jest środek dezynfekujący, no i tam to starcza. Wydaje się, że również tego typu obostrzenia będą przy wyborach, będą nam towarzyszyły przez kolejne tygodnie. No i myślę, że na tym bym się po prostu zatrzymał. Niech to będzie święto demokracji trochę w maseczkach, o tak powiem.
Panie prezydencie, ile osób dzisiaj będzie pracować? Czy w niedzielę będzie pracować w lokalach wyborczych? Czy mamy jeszcze miejsca, gdzie potrzeba osób, gdzie są jakieś pewne jeszcze braki?
Komisje są skompletowane często w minimalnych składach, no bo też jakiegoś zainteresowania gigantycznego nie było, ale jesteśmy przygotowani, aby te wybory przeprowadzić. Na pewno, i to opinia tych, którzy zawsze byli w tych komisjach niejako, jest taka, że nie wszyscy chcą zaryzykować, nie wszyscy chcą pójść, no ale nie szerzyłbym tu paniki, będą zabezpieczenia, no i wybory odbędą się.
Będą zabezpieczenia na miejscu, będą płyny dezynfekcyjne, będzie właśnie pytanie, maseczka, rękawiczka obowiązkowa u każdego.
Tak, kwestia długopisów jednorazowych, no i przede wszystkim odległości.
To znaczy mamy sobie przynieść długopisy, czy będą na miejscu?
Będą na miejscu, ale myślę, że każdy może mieć swój, będzie bezpieczniej i będzie szybciej, ale też będę prosił o cierpliwość na pewno, ponieważ jest odpowiednia ilość osób, które mogą się zmieścić w pomieszczeniu. To nie będzie tak, że jakiś większy tłum będzie mógł wejść do lokalu. Przed lokalem na świeżym powietrzu obawiam się, że trzeba będzie trochę postać. No ale zachęcam do tych wyborów, bo myślę, że są bardzo ważne dla Polski, są bardzo ważne do tego, by pokazać, że jesteśmy za tym, aby wybory mimo tej trudnej sytuacji się odbyły, no i niech wygra najlepszy.
Panie prezydencie, mówi pan, zachęca pan do wyborów, liczy pan na wysoką frekwencję. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji także zachęca do tego, żeby głosować. Bitwa o wozy, słyszymy, o wozy strażackie. Pan jako ochotniczy, jako strażak należący do Ochotniczej Straży Pożarnej chyba się cieszy, że głosując można wygrać wóz dla swojej miejscowości.
No tak, szkoda, że tylko dotyczy to miejscowości do 20 tysięcy mieszkańców, bo pewno byśmy wystartowali jako gmina Rybnik, no ale jest to trochę taka <laughs> forma przekupstwa z punktu widzenia przynajmniej działań ministerstwa. Słuszna, niesłuszna, możemy oczywiście dyskutować. Ja myślę, że ta edukacja obywatelska powinna nas przyzwyczajać i właściwie nam niejako, powiem kolokwialnie, wbijać do głów, że to jest bardzo ważny moment dla naszej ojczyzny, że mamy możliwość wyboru, mamy możliwość wskazania, jaką drogą Polska powinna iść w kolejnych latach.
Panie prezydencie, w piątek koniec roku szkolnego przed dyrektorami, teraz trudny wybór, albo już są po wyborze tego, jak wręczyć świadectwo szkolne. Czy pana zdaniem jest konieczne to, aby uczniowie w piątek pojawiali się w szkołach?
No tutaj decyzję zostawiliśmy dyrektorom szkół. Przyznam się, że w ogóle cały ten rok szkolny, nawet mam obiekcje, żeby go tak trochę nazywać, no bo myślę, że wielu ma wrażenie, że ten rok szkolny zakończył się gdzieś tam na etapie marca. No przedziwna sytuacja. Ja myślę, że to jest też nowe zjawisko, że uczniowie bardzo chętnie pójdą do szkoły, tylko po to, żeby sobie zobaczyć te budynki i zatęsknić za wrześniem. Na pewno trzeba zachować względy bezpieczeństwa, na pewno.
No właśnie, panie prezydencie, pójdą po świadectwo, ale wrócą nie wiadomo z czym i przyniosą to nie wiadomo co do swoich rodzin. Czy nie byłoby po prostu bezpieczniej, aby miasto wydało rekomendacje, skoro Ministerstwo Edukacji Narodowej takich rekomendacji wydać nie potrafiło, aby na przykład w Rybniku, gdzie mamy 850 potwierdzonych przypadków koronawirusa, te świadectwa były odbierane w sekretariatach szkół, a uczniowie mogli odbierać w dowolnych terminach?
No panie redaktorze, tu znowu kwestia zarządzania tym kryzysem. Dobrze by było, gdyby jednak Ministerstwo Edukacji Narodowej dawało jasne komunikaty, w jaki sposób mamy postępować, no bo za chwilę będziemy mieli zarzuty, że nie wręczyliśmy w odpowiedni sposób tychże świadectw. Ja myślę, że tutaj rozsądek dyrektorów i przygotowanie, zabezpieczenie tych budynków będzie na tyle wysokie, że będzie bezpiecznie. Z drugiej strony przyznam się, że też mam takie wrażenie, że ta sama młodzież chodzi w galeriach, chodzi po galeriach, chodzi po mieście, za chwilę ogródki i całe tutaj otoczenie centrum też będzie pełne ludzi. No i myślę, że trochę musimy się po prostu nauczyć żyć z tym koronawirusem, stosując zabezpieczenia. No i życzę tak czy siak wszystkim zdrowia.
Dobrze, jest pan dobrej myśli, wspomniał pan o ogródkach, no tylko ogródków w tym roku, z tego co wiem, na rynku mniej, bo prezydent nie ugiął się pod naporem branży gastronomicznej i nie obniżył czynszu, jak na przykład w Wodzisławiu do przysłowiowej złotówki za metr kwadratowy.
No panie redaktorze, jest tak, że dbamy o estetykę, mamy duże zainteresowanie i jest kim wybierać, że tak powiem, te ogródki już stoją i myślę, że będzie znowu przyjemnie i pięknie, a z punktu widzenia miasta no, zasada gospodarności, zasada no, taka, że prezydent powinien dbać o wpływy do budżetu, no jest tutaj stosowana, tym bardziej, że jak powiedziałem, mamy chętnych aż nieco więcej niż jest miejsc.
Panie prezydencie, przed nami 2 miesiące wakacji, dziwnych wakacji, tak jak za nami kończący się rok szkolny. Jak pan myśli, jaki to będzie czas dla mieszkańców, jaki to będzie czas dla nas w ogóle? Pytam pana jako ojca tego miasta w dniu ojca. O, tak, właśnie, żeby dziecko, bo dziecko jest chore. Dziecko, którym jest Rybnik, można tak powiedzieć. Wszyscy liczą na to, że wyzdrowieje. No i jaki ten czas powinno spędzić przez najbliższe 2 miesiące?
No ja myślę, że powinniśmy bardziej się skupić na naszych rodzinach, bardziej powinniśmy się skupić na naszych najbliższych. Trochę chyba te plany takie wakacyjne, że gdzieś daleko trzeba polecieć, pojechać, się nie ziszczą, no ale może jest okazja, żeby bardziej poznać Polskę, bardziej poznać swoje najbliższe okolice, może skorzystać z tej infrastruktury, która się pojawiła rekreacyjna w ostatnich latach, poznać lepiej dzielnice naszego miasta. To na pewno może być też twórczy czas, a na pewno też wszystkim życzę, aby był to przede wszystkim czas wypoczynku, chociaż jak tak rozmawiam z najmłodszymi, no to mam wrażenie, że oni trochę tęsknią już za tą szkołą i że te wakacje rzeczywiście też będą dla nich specyficzne.
A tak na koniec, widzi pan to, że szanse w ogóle powrotu uczniów do normalnej nauki, czy raczej można myśleć o tym, że od września jednak zdalna nauka będzie tym drugim torem, a może głównym torem nauki?
No przyznam się, że gdzieś w tyle głowy te obawy są o drugiej fali, patrzę na to, jakie sygnały dochodzą ze świata. Oby się nam udało przede wszystkim znaleźć szczepionkę, oby nam się udało stworzyć system, który będzie bronił obywateli, mieszkańców, pozwoli na szybkie eliminowanie koronawirusa. No a tak, mam obawy, chociaż życzę z całego serca, aby 1 września to był rzeczywiście 1 września i żeby wszyscy mogli pójść do szkoły.
Do usłyszenia zatem w formule porannej rozmowy w Radio 90 po wakacjach. Wszystkiego dobrego, dziękuję. Porannym gościem Radia 90 był prezydent Rybnika Piotr Kuczera.